Witam, witam, witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku z serii Fit Kwadrans. Jak widzicie, jestem przy Akademickim Centrum Sportu Politechniki Bydgoskiej. Dlaczego tutaj? Ponieważ za chwilkę rozpoczynam zajęcia z choreografii na stepie i w tym odcinku chciałbym poruszyć temat e, właśnie choreografii. E, oczywiście w kontekście zajęć fitness, zajęć grupowych na sali. Często, bardzo często od Was słyszę, że to są zajęcia trudne, że nie ogarniam, przyjdziecie raz, nie uda się i, i, i w ogóle. Ech, kochani, zacznijmy od tego, że wszystko, co robimy w naszym życiu, na początku jest trudne. Pamiętacie jak, pewnie nie pamiętacie, bo mało kto pamięta ten okres w naszym życiu, kiedy najpierw próbowaliśmy raczkować, później próbowaliśmy chodzić. Pamiętacie, ile razy upadliście na przysłowiową dupę i sobie nabiliśmy guza? Ile razy próbowaliśmy później a, uczyć się jeździć na rowerze, ile razy się wywróciliśmy na tym rowerze, najpierw na czterech kółkach, później na dwóch kółkach. E, jeżeli próbowaliśmy jeździć na rolkach czy łyżwach, ile razy się wywróciliśmy i na początku jeździliśmy w ochraniaczach, w kasku. Oczywiście polecam, zalecam, żeby nie było, że namawiam Was do jeżdżenia bez ochrony. Nie, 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 w żadnym wypadku. No i teraz w kontekście naszych tutaj fitnessowych zajęć. Zanim przejdziemy do choreografii, czy pamiętacie, jak przyszliście na swoje pierwsze zajęcia? Czy wytrzymaliście całą godzinę na sali? Może inaczej, wytrzymać pewnie wytrzymaliście, ale czy daliście radę wykonać wszystkie ćwiczenia, wszystkie podskoki, yy, że tak powiem, czy nie przysiadaliście na chwilę, żeby odpocząć, ręcznikiem się wytrzeć i jak nabraliście sił, to wróciliście dalej do ćwiczeń? Czy jak zaczynaliście jakieś ćwiczenia siłowe, to czy od razu wzięliście sztangę dwadzieścia kilo i do tego dwudziestokilogramowe krążki, czy może od pustej sztangi zaczynaliście, czy może nawet zaczynaliście od małej dziesięciokilogramowej sztangi, albo braliśmy sztangę z sali fitness, która waży powiedzmy dwa kilogramy i do tego dorzucaliśmy dwuipółkilogramowe krążki. Czy tak nie było? No było. Więc dlaczego, jeżeli przychodzicie na zajęcia choreograficzne, to uważacie, że nauczycie się tej choreografii od razu i że ona wam od razu całościowo wyjdzie?
A jeżeli coś wam nie wychodzi, to się denerwujecie, że to takie trudne, że się nie da, że to nie dla mnie. Dlatego chciałbym dzisiaj w tym piętnastominutowym odcinku, a zapewne on będzie dużo krótszy, bo, bo temat jest bardzo prosty, chciałbym troszeczkę przekonać Was właśnie do choreografii. Może na początku kilka zalet ćwiczeń choreograficznych. Przede wszystkim, czym są zajęcia choreograficzne? Zajęcia choreograficzne są to takie ćwiczenia, które wykonujemy przede wszystkim w rytm muzyki, to jest po pierwsze. Po drugie, wykonujemy w danej kolejności pewne kroki, o których zaraz powiem troszkę więcej, które łączą się w pewną całość. I teraz rozbijając to dalej na elementy. No, choreografia, jak wiecie, jest to pewien zbiór kroków, które gdzieś tam wykonujemy w pewnej sekwencji, później te sekwencje możemy łączyć w jakieś dłuższe układy i to się właśnie dzieje na naszych zajęciach. Także jeżeli chodzi o plusy, no to na pewno one wspomagają naszą pamięć, bo przede wszystkim musimy zapamiętać wszystkie kroki, wszystkie sekwencje. W drugiej kolejności takie zajęcia pomagają nam w koordynacji, ponieważ musimy skoordynować ręce z nogami. Musimy czasami same nogi skoordynować, bo tu jest jakiś przeskok, tam coś się dzieje, jedna noga idzie w prawo, druga przechodzi przez step, więc no musimy tą koordynację również tutaj kształtować. Więc jeżeli na dzień dobry my tych naszych tutaj cech nie kształtowaliśmy nigdy, to dlaczego uważacie, że jak przyjdziecie na zajęcia choreograficzne, to od razu uda się wszystko ogarnąć? No nie, nie uda się na pewno. Za chwilkę. Trzecią korzyścią niewątpliwie jest to, że zajęcia choreograficzne są zajęciami typu cardio, gdzie praktycznie przez całą długość zajęć e, ta intensywność jest e, powiedzmy średnia bądź średnio wysoka. To nie są zajęcia o wysokiej intensywności, że zresztą mówiłem Wam kiedyś, możecie wrócić sobie do odcinka, gdzie mówiłem o intensywności zajęć fitness, że tak naprawdę na sali fitness nie uświadczymy zajęć o wysokiej intensywności. Ja mówię tutaj stricte w kontekście fizjologicznym, a nie w kontekście tego, co mówią instruktorzy, że moje zajęcia to są takie, że się na czworaka wychodzi.
Nie wierzcie w takie bajki. Eee, także w stricte, ze stricte fizjologicznego punktu widzenia e, wszystkie zajęcia, które odbywają się, są, odbywają się na sali fitness, są w intensywności niskiej bądź średniej. Także zajęcia choreograficzne są to zajęcia o średniej, stałej intensywności, ponieważ my cały czas jesteśmy w ruchu. Nawet jeżeli nie wykonujemy danej e, sekwencji, to jesteśmy w jakimś step touchu czy w kolanie e, i, i, i cały czas jesteśmy w ruchu. Jedyne jakieś tam przerwy to są przerwy na wodę, więc nie są to zajęcia interwałowe, gdzie um, i wysiłek niski bądź średni jest przeplatany albo odpoczynkiem w przypadku niskiej intensywności lub średniej, bądź tylko odpoczynkiem w e, przypadku zajęć o niskiej intensywności. No dobra. E, zajęcia choreograficzne mogą się odbywać albo na podłodze, czyli są to typowe zajęcia właśnie jakiś aerodance, dance aerobic, e, czy latino, czy coś takiego, bądź na stepie, gdzie mamy jakiś tam właśnie step choreo i, i, i takie zajęcia właśnie w klubach się odbywają. No i teraz e, powiem Wam to, co przeważnie mówię wszystkim tym, którzy pierwszy raz przychodzą na zajęcia choreograficzne. Przede wszystkim, żeby nauczyć się wszystkich modyfikacji, może nie wszystkich modyfikacji, tylko podstawowych modyfikacji, tych, których używamy na zajęciach typu jakiś tam step basic, czy tam e, jakiś tam step basic plus, bo no na mediumach, czy na tych, e, na trzecim poziomie, no to wiadomo, że to już są takie przejścia, gdzie, gdzie i, no ciężko się nauczyć, bo to są na każdych zajęciach inne. Ale na tych basicach, gdzie z jakichś dwóch basiców przechodzimy na push i dwa pushe, czy, czy, czy z dwóch kolan robimy jakiegoś tam Elviska, czy, czy padeburę, czy coś takiego, no to są podstawowe przejścia, które powiedzmy wszystkie te przejścia pojawiają się w przeciągu około czterech, pięciu bądź sześciu zajęć. Więc to, co ja mówię zawsze na początku zajęć choreograficznych, potrzeba między cztery a sześć godzin, żeby załapać wszystkie przejścia, nauczyć się właśnie tych kroków podstawowych, tak żeby móc tą choreografię e, nauczyć się, jeżeli chodzi o same kroki. Następnie potrzeba tyle samo, może powiedzmy trzy cztery godziny, troszeczkę mniej, żeby przystosować nasz układ nerwowy do tego, aby zapamiętał wszystkie sekwencje jedna po drugiej. I pamiętajcie, że To będzie przychodziło z czasem. Zobaczycie, że na pierwszych zajęciach uda Wam się ogarnąć na przykład z każdej trzech czy czterech części po połowie, albo nawet jeżeli każdą część ogarniecie tak, że uda Wam się ją powtórzyć, powiedzmy ze mną, no to nie uda Wam się tego połączyć w całość. I z każdych, z każdą kolejną godziną ćwiczeń zauważycie, że udaje Wam się coraz więcej, coraz lepiej Wam te łączenia wychodzą, coraz mniej skupiacie się na samej choreografii, a coraz bardziej zaczynacie patrzeć na muzykę, zaczynacie się tym bawić, skupiacie się już na ruchach rękoma, a nie tylko na powtarzaniu samej sekwencji. Dlatego właśnie po tych czterech, pięciu godzinach zobaczycie również, jak zaczyna Wam poprawiać się koordynacja. Zaczynacie dołączać gdzieś te ręce do pracy. One nie wisz-, nie wiszą już sobie, że tak powiem, swobodnie. One zaczynają gdzieś się unosić, zaczynają pracować. Dlatego, żeby ogarnąć zajęcia choreograficzne, potrzebna jest przede wszystkim konsekwencja. I teraz tak, jeżeli Wam się ta forma podoba, a nie ogarniacie, to przede wszystkim się nie zniechęcajcie, bo najgorsze to jest to, kiedy my się zniechęcimy, bo no fajne jest to, no ale kurka wodna mi to w ogóle nie wychodzi. I to jest właśnie to, czego nam potrzeba. Konsekwencji i niezniechęcania się. Więc przyjdź na drugą godzinę, zobaczysz, że będzie lepiej. Nasz mózg, nasz układ nerwowy po tej pierwszej godzinie, on sobie to w nocy podczas snu, zobaczycie, poukłada w głowie. I przyjdziecie na drugą godzinę i zobaczycie, o kurczę, mi to kolano zaczęło wychodzić i to jedno przejście mi znowu wyszło. Ale na czym innym się, że tak powiem, wyłożymy. Spokojnie, przyjdziecie po drugiej godzinie do domu, pójdziecie spać, znowu w naszej głowie to wszystko się ułoży, bo pamiętajcie, sen jest bardzo ważny z wielu względów, ale jednym, jednym bardzo ważnym tutaj aspektem snu jest to, że w naszej głowie zaczyna się to wszystko układać, nasza pamięć się porządkuje i zobaczycie, że przyjdziecie na trzecią godzinę i coś, co wy nawet nie myślicie, że wam wyjdzie, raptem wam samo zacznie wychodzić, że wejdziecie w rytm muzyki, że raptem jesteście w bicie, już nie musicie myśleć o tej muzyce, bo raptem zaczyna nam to wychodzić. Tak samo będzie z każdym kolejnym krokiem i raptem po miesiącu, czy po tych pięciu czy sześciu godzinach r-, przyjdziecie na tą siódmą godzinę i kurczę, cała choreografia wam wyjdzie, zaczniecie się bawić tą muzyką, zobaczycie, ile to może sprawiać radości, frajdy i przyjemności, bo to są naprawdę fajne zajęcia, gdzie my się tą muzyką bawimy. Wiecie, ile satysfakcji wam to da, jak wam cały układ wyjdzie i jeszcze się bawimy i będziecie, okej, powiem w, w rodzaju żeńskim, że tak powiem, bo najczęściej jednak kobiety chodzą na zajęcia. I jak będziecie chciały więcej, będziecie chciały kolejny finał, jeszcze drugi, trzeci finał, bo będziecie się tym bawić, ile to sprawi wam satysfakcji, jak cały ten układ wyjdzie, a przy tym cała koszulka będzie mokra, bo tak jak już mówiłem na samym początku, na zajęciach choreograficznych na stepie spalamy mniej więcej tyle kalorii, co podczas dziesięciokilometrowego biegu. W moim przypadku jest to taki dziesięciokilometrowy bieg, no powiem Wam, może nie taki w tempie zawodów, ale w tempie takiego bardzo mocnego treningu. Jak ćwiczę z pulsometrem, w moim przypadku zajęcia na stepie często, gęsto spalają między sześćset a siedemset kilokalorii, ale weźcie pod uwagę moją wagę, to że, że tak powiem, no to by, oczywistym jest to, że to moje spalanie kalorii będzie dużo, dużo większe, ale w przypadku takiej, powiedzmy, typowej kobiety, która waży gdzieś tam te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt parę kilo, myślę, że spokojnie między trzysta a te czterysta pięćdziesiąt kilokalorii takie zajęcia spalą. I znowu, nie wierzcie w bajki, jeżeli ktoś wam powie, że na jego zajęciach spalicie siedemset, osiemset czy dziewięćset kilokalorii. Nie, to jest tak naprawdę niemożliwe. Znaczy inaczej, to jest możliwe, ale jeżeli to ćwiczy ktoś, kto ma, jest na przykład wysoki, ma sporo mięśni, dużo waży, no to takie parametry są możliwe, ale jeżeli powiedzmy przyjdzie ćwiczyć taka średnio statystyczna kobieta, która waży sześćdziesiąt pięć kilogramów, to te czterysta, czterysta pięćdziesiąt kilokalorii to jest bardzo dużo na zajęcia i no nie wierzcie, nie wierzcie w wyższe wartości, bo później e, komponujemy swoją dietę, ćwiczycie codziennie, dopisujecie sobie osiemset kilokalorii, no bo taki instruktor mówił, że tyle te zajęcia spalają i raptem zamiast redukować masę ciała, to jeszcze idzie ona do góry, także tutaj przestrzegam przed tym. No dobra, kochani, jak to w Fit Kwadransie się rozgadałem na pełne piętnaście minut, więc cóż więcej mogę powiedzieć. Bardzo serdecznie Was zapraszam. W momencie nagrywania tych zajęć prowadzę zajęcia z choreografii na stepie tutaj właśnie w Akademickim Centrum Sportu Politechniki Bydgoskiej w każdy czwartek o godzinie dziewiętnastej. Jeżeli chodzi o poziom, to tak sobie zawsze zerkam, kto przychodzi, robimy coś między basiciem a mediumem, więc Bawimy się fajnie, najważniejsze, że jest zarąbista atmosfera, podobno bardzo fajny instruktor, <laughs> więc przyjdźcie i przekonajcie się sami. A tymczasem, cóż mogę powiedzieć, standardowa gadka, słuchajcie, kochani, nakarmcie te algorytmy YouTube'a, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz taktyczny, zostawcie subskrypcję pod moim kanałem, tak żebym ja wiedział, że ktoś te materiały ogląda, a nawet jeżeli nikt tego nie ogląda, to sprawia mi bardzo wiele przyjemności samo nagrywanie, więc i tak będę to robił. I tym pozytywnym akcentem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym materiale i papa, do zobaczenia na zajęciach.